Witam was w odcinku z, z kurwa, z Call of Duty Ghost! Wiem, nie powiedziałem, że będę nagrywać, ale postanowiłem, że nagram to z kuzynem.
Halo.
Co?
Halo.
Jaki halo?
Siema, jestem gruby. Mm.
To jest Call of Duty Ghost, będziemy grać w, Kuba? Znajdź!
Eee, znajdź i zniszcz!
No właśnie.
Tylko sobie zrobię jeszcze taką broń. Albo dobra, chuj z tym, później sobie zrobię. Dobra, gramy.
Dobra, nie przeklinaj, bo mi na YouTube'a to nie, nie pójdzie.
Sorry. Sorry ludzie, mój, mój ten, moje gówno. Eee, dobra.
To, to nie wyrażaj się tak. Też. Jak widzicie, mój kuzyn niedawno spadł z wysokości i teraz mu coś w głowie się miesza. Jak chcecie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym coś nagrywał jakieś gry z P S P.
A my gramy na PlayStation u mnie.
No.
Bo, bo mój kuzyn, bo, po, poczekajcie.
I, o no właśnie! Na, jeszcze na Allegro sprzedaję tableta. Widzicie?
Ej, to jest mój tablet, wypierdalaj.
Nie, to nie fair. I
Ej, ludzie. <laughs> Dobra, dobra. A, a ostatnio mi Kamil powiedział, że ma YouTube na...
mów jakby nie piętnaście.
No. Ostatnio mi mówił, że ma na YouTubie te gówno, więc <laughs> sorry, kurde, nie mogę, że ma ten kanał i akurat przed chwilą mi powiedział i ja, no to chodźmy, zrobimy film z Ghosta. I zgodził się. I teraz nagrywamy.
No. Przepraszamy widzowie, ale jesteśmy widzami. Ale to szybko minęło i runda wygrana. Ty, ale pa, nasi, na, nasz, naszych botów było pięć, a ich, a ich botów było... Nie, naszych botów było trzech, a ich było pięć, co nie?
Ja chcę pakę. Ja mam pakę. Rzucam najda. E, chodźcie na A czy B. To jest A, tak.
Aha.
E, dobra. E, kuzyn mówił, że ten film będzie ile trwał?
piętnaście minut.
piętnaście minut. Sorry, że nie więcej, ale what the fuck?
Słuchajcie, to jest właśnie... Tu jest dużo mam dostępnych, ja co pytam właśnie kupi tą grę. Jest na PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt.
I na te nowsze te.
Konsole.
No. E, dobra, paka zaplantowana. Trzeba jej teraz chronić.
Bo, za tobą, za tobą!
Gdzie, gdzie, gdzie?
W budynku. Mnie zabił z noża. No to ten. Kuba, to właśnie Kubę yy, oglądamy. On się nazywa Gruby Bopel.
Od tyłu. Piesek! Po co?
Nie wiem. Graliśmy.
Cieszę się, żeby ci nie zaliczyło tego wyzwania, bo pies nie przybiegł. Mi też tak raz wyzwałem.
No wiem.
Tutaj są też dostępne, jak sami, jak będziesz miał, jak będziesz miał pięć kili i nie zginiesz, to będziesz miał psa. Jak na przykład siedem, to wieżyczkę. I to można zmienić. Będziesz miał kolosa, no wiecie.
No.
Jak, jak znacie Fallout cztery, to jest taki pancerz wspomagany i on wygląda jak ten kolos i można wezwać takie, takie urządzenie.
Uratowałem cię, wiesz?
Nie bym go zabił, geniuszu.
Sorry.
I go zabiłeś i mi, i naszego zabili.
Dostałeś asystę chociaż?
No.
To dobrze.
To źle.
Chociaż asystę, stary.
Właśnie teraz Kuba zaplantował pakę.
A pakę to bomba jest.
No, czyli... No, i tam były takie rakiety. Snajper.
O fuck. Kurde. Ej, pomóż mi, okej?
No to jestem tu.
Okay? Aha, ty tam jesteś.
O fuck.
Dostałem flesza.
Uwaga!
Gdzie?
Tu! Przy koparce! Przy koparce! Tutaj, widzisz? No.
Jej. Wygraliśmy przeze mnie. Choć Kamil też się dobrze spisał.
No, powiedział, gdzie jest koleś, <laughs> który mnie zabił.
Ale to dobrze, że powiedziałeś.
Zauważyłem na twojej kamerze i, i dopiero zauważyłem, koło, kap, koło jest koło. Ja chcę!
Masz.
No.
Teraz mam psa.
Tak?
No.
A, a co? Gra ci nie uznała tego, tak? Że wysłałeś psa. Tak?
Nie, bo, bo znowu dużo killi przed chwilą zrobiłem. Rzuciłem najda. Dobra, idź plantować, idź plantować. Bo ten smoke tutaj chroni.
No wiem, bo ja go rzuciłem.
Ja i mój pies będziemy cię chronić. U, nice. Dobra, plantuj.
Czekaj, muszę się położyć dobrze.
Plantuj.
Plantuję, plantuję. Zostało nas trzech na dwóch. A twój pies się patrzył na podłogę przez chwilę. Albo na mnie, nie wiem.
I widzicie, widzowie? Jakiś koleś pewnie zabił mnie.
Asystę dostałem.
Ale to nie ja go zabiłem. Czego to nie?
Ej ludzie, nie, my, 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 e, Kamil, Kamil, mam dla ciebie, bo ty jesteś youtuberem.
No. Koleś, koleś. No.
Mam pytanie. E, czy ty się tych ludzi pytasz? Więc mówisz im, chodźcie, dajcie lajka, czy nie?
Nie, jak chcą, jak chcą, jak lubią filmik, to nie dają, a jak nie, jak nie lubią.
No, no, no nie musicie dawać lajków, tylko jak chcie, no.
Ja was nie namawiam, bo jak chcecie, jak lubicie, to jak chcecie, to zależy.
O fuck, potrzebuję inną broń.
Jak widzicie, to Call of Duty Black Ops to stara gra.
Ale to jest Call of Duty Ghost.
No to kurwa mać. Sorry.
<laughs>
<laughs> No, Black Ops, sorki. O, oczywiście najnowsze gry to, to jest najnowszy Call of Duty to Black Ops. Call of Duty Black Ops trzy jest na Xbox One i PlayStation cztery, PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Trzy. I trzy. Ale na PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt jest bardzo słaba grafa. Jej. Ile ja tych killi robię? Jestem najlepszy. Mam, mam czternaście.
Ja jednego wziąłem.
Ale ty masz tak to dużo punktów nawet.
Ja jednego mam.
Ale nie jesteś najsłabszy.
No wiem. Ja też mam najmniej killi. Teraz my bronimy. O, moja kampa.
I moja kampa.
Czekaj.
Nie!
Nie! Ale ci nie rzuciłem, geniuszu.
No wiem, a ja robię taki mały scanning.
No mi nikt tu nie przyszedł. Chyba idą na B, mi się wydaje.
No mi też.
Jak jeden koleś tylko przyszedł.
Tak, chyba B, chyba B.
Chyba.
No tutaj, tu, no tutaj.
Kurwa.
B.
Ile ich tam było?
Tylko jednego mamy.
No wiem. A tam trzy.
E, osiem minut już się nagrywa.
No to jeszcze siedem. Musimy pilnować, bo YouTube tego nie przyjmie. Jak powyżej piętnastu.
No.
Oczywiście w przyszłości to, to będę ten, więcej filmików. Na dłuższe filmiki robił.
No ale Kamil, my chyba trochę za ten. Cicho, cicho mówimy. Ale nie wiem.
Słyszycie?
Słyszycie? Chyba tak. O fuck.
Chyba tak. Ale liczy się oglądanie, co? Czy nie?
No.
A może zmienię uzbrojenie.
Chyba. Ej, weź mi proszę nie rzucaj tam smoka.
Gdzie tu jest smoke? Jak, jak tak bardzo chcesz, to okej. Okay. Chociaż nie trafię. W złym miejscu. <laughs>
Dobra, ja idę na B.
Ej, a ja spróbuję się od tyłu wziąć. Tak, idą na sto procent na B. To widzę.
Scanning.
Widzę ich maszynę. To się zepsuło samo.
Fuck, fuck, fuck. B, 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 B. Chodź B.
Jeden został. To ja ich od tyłu chciałem wziąć, a wy już...
Kamil, zbieraj się. Jedziemy.
Nie gadaj.
Słyszysz?
No dobra już.
No to już.
No Boże! Dobra, to śpię!
A jak pidżamy nie masz?
No to w majtkach, Boże.
Ale my jutro nie przyjedziemy.
No to trudno. Koniec. O.
dziesięć minut już się nagrywa.
No. Ty.
Szybko stefuj. Aha.
Kurde, jak ja na jego krocze patrzyłem.
Dobrze. Dzięki, Kamil, że tu śpisz. Może zrobimy jeszcze jeden filmik, ale trzeba jeszcze pomyśleć.
No. Tylko niestety nie prześlę wam od razu, bo...
No bo internetu tu nie ma.
My, bo my śpimy, bo, bo mój kuzyn u babci teraz będzie spał.
No bo ja w Niemczech mieszkam i tutaj zawsze jadę.
No.
Um, ale nie myśl...
Ale to jest Polak. To jest Polak, Kuba to jest Polak.
No, jestem Polakiem. Nie, nie mówić, że...
No.
Nie, mu, nie mówić do Kamila, że z Niemcem nagrywa. Choć tak dobrze po polsku nie umiem, więc...
Lepiej mówisz po niemiecku. Ale to jest zrozumiałe, bo w Niemczech mieszka. Dobra. Muszę się...
Dobra, chyba B. Chyba B.
No chyba.
B, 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 B. O, ja cię taki słaby jestem. Ludzie mówią, możecie mi powiedzieć, czemu ja taki słaby jestem? A my wygr- wygrywamy z...
A co? Jeden na jeden co to?
A co on robi? <laughs>
<laughs> Widzicie, te boty nie mają takiej mocnej inteligencji.
No znowu! <laughs> Śmieszne.
Widzicie?
No bot! Defuj! No.
Jak mu się uda, to będę się śmiał.
Ha, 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 ha!
Jakiś idiota tam musiał być, bo ja bym czek czekał w ukryciu na, na, na tego kolesia.
No tacy boci. Przerwa, zmiana strony. Dobra, dajcie mi pakę, please.
Dobra, to ostatnia runda i musimy się pośpieszyć, żeby widzowie nie byli ciekawi, jak to się skończyło.
No. Albo zrobimy za chwilę cięcie i później na końcu pokażemy im wynik.
No.
Nie da się?
No.
Cięcia?
No.
Serio? Dobra, ja mam... Ty masz pakę? Nie, ja mam pakę. Woo! Chrońcie, please. Nice. Dobrze, ja chronić paki.
W górę. Chrodzi, ja smoka rzuciłem i dobra, koniec.
Ale musimy też tam nieraz skanować.
Ja będę leżeć i osłaniać, jak ktoś przyjdzie.
A ja idę na górę i z góry.
A ja czytam sobie. A tu małe litery są.
A kasa została. Fuck.
Skąd się zrobił?
E, no, gdzie stamtąd? Wow. Fuck! O nie, przegraliśmy. Albo nie zdefuję. O nie.
Dobra, już przegraliśmy i kończymy, ale sorki moje, bo będziecie ciekawi, czy no. Już czternaście będzie, więc narka, do widzenia i cześć! Żegna się, żegna się!
Pa!
Kuba!
I Kamil.
No, koniec. Narka!